Cześć, Księżniczki, z tej strony Bezkiwgą, a dzisiaj kolejny odcinek z Geometry Dash. Dzisiaj o, ze mną jest mój brat, przywitaj się. Ostatnio zrobiłem kolejne dwa poziomy na troll i na demon. Nie wiem, dlaczego takie nazwałem, ale dobra, zacznijmy od na demon. Fajna muza. Powiedz, napiszcie, czy fajna muza. Oczywiście pamiętajcie, że możecie, możecie dla mnie robić poziomy. A ja będę z chęcią je na odcinku przechodził.
I dla mnie też.
Nie, to nie wolno.
Dla mnie tak. Ja mam geometry dash.
Dobra, Niko, dobra.
Dobra.
Dlaczego mi się myli każdy... Dobra. Nic, jeżeli zrobicie dla mnie poziom byle jaki, ja i tak go przejdę. Nawet jeżeli będzie nudny, to i tak go będę przejdę. Albo przynajmniej spróbuję przejść.
Ja powiem.
No tak, to już się nam kończy, więc coś tam jeszcze jest, ale jeszcze będę troszeczkę na trolla. Pokażę wam miejsca z trollem. Tutaj gdzieś kolec mały. Pół tu po środku też jest kolec trollowy. No i tu jest mały kolec trollowy, o którym zupełnie zapomniałem. No jak zobaczyliście, tutaj też jest troll. Jakie szybkie przejście mojego poziomu. No, level B. Dobra, teraz. Dobra, nie... Nagrywam. Teraz tak. Ym... Po prostu wpisujecie na przykład, nie wiem, na... Na demon... O! I na demonów mój poziom był pierwszy. Dosłownie, mój poziom był pierwszy. Ale nie został jeszcze oceniony na poziom trudności. Dlaczego moje poziomy nie mają poziomu trudności? Aha, no, no, no jeszcze kolejny dalej poziom. No, tak, oni dają poziom, ocencie ten poziom, proszę was, na poziom trudności. Przez mojego zjeb... Dobra, tak brzydko mówię, przez mojego brata ten poziom y, jest na samym końcu. A może zobaczymy jeszcze tutaj jakieś... A nie, to patrzyłem ostatnio. Czyli na przykład magiczna poziom. Zobaczymy, jaki ten poziom.
O. A, że ruszę się, dobra. <laughs> Chyba o to chodzi. O, normalnie działa. A. Lol. Dobra, nie, zrezygnowałem z poziomu przechodzenia. No teraz sobie może jakoś zacznę tworzyć jakiś poziom. Nazwę jeszcze nie mam, nie mam pomysłu, ale...
Kurde, jak to jest?
Hmm. No i oczywiście musi być jeszcze tutaj jakieś kolce, żeby nie móc przejść tak łatwo.
Hmm. Aj, dobra.
Oj, nie, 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 musi tu być i tak.
Ale nie kosmitą. Jak być tym kosmitą?
Dobra, to teraz... Albo nie, nie, jakoś myślę. Gdzie to wykurz...
Nie są kosmitą.
Hmm, jakby zacząć poziom.
Ja muszę być
Może no, sprawdzę. Nie, nie działa, dobra. Delete. Idealnie. To teraz tak. Robimy auto level. <laughs> Czyli kolejny to będzie auto level jakiś. Jakoś zacznę robić auto level może. O. Tylko jak to będzie wyglądać? A, czyli nie można tylko raz skorzystać z jednego. No to jeszcze damy. Tutaj. No i teraz spróbuję coś jeszcze zrobić. Tak, tak. Hmm.
Tu budowlę. Dobra, przepraszam, że jakoś tak byle jak, ale jakoś staram się. I w tym dam czerwone. I teraz tak edytujemy. Grupę pierwszą dodajemy. Edytuj grupę pierwszą. Add obiekt. Grupa pierwsza. I. I sprawdzimy, czy działa. Tu, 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 tu. Hmm. A, bo my to przeła- będziemy przewalać tutaj, no tak. To edytuj, edytuj obiekt minus. To i teraz powinno być wszystko dobrze, nie? Piękniutko. Jak przejdę tutaj, niech jeszcze taki auto level. Wiem, że auto level nie są takie ciekawe, ale no ale jakiś sobie zrobię auto level, bo jeszcze nigdy nie robiłem. O. Wiadomo, że można się ruszać, tam trollować, się bawić, ale... Ale poczekajcie chwilę. A jednak nie zrobiłem auto level, ale patrzcie, co wymyśliłem. Ym... Aha, dobra. Na serio. O nie! Nie za... Kuźwa. Fuck. Przepraszam was. No nie! Why? Nie. Hmm. Poczekajcie, mam plan jeszcze mały. A, no. A tu by też już normalnym prędkość. O. No i teraz będzie gitara. Bez mojego I Q. Wow. Byłaby gitara, gdybym był mądry.
Przepraszam was, ale to jest naprawdę nienormalne, jak ja lubię. Why ja tak lubię? No i wam będzie łatwiej, ale ocencie ten e, poziomy na jakąś trudność. Bym wyszedł z tych normalnych. Dobra, ja to przejdę. Jesteście w finałowym momencie, kiedy wrzucam mój poziom na hard i czwórkę. Komplet Foxy Pro. Foxy Pro. What? Gdzie mój poziom? Czekaj. Foxy Pro. Map. Foxy Pro. Dobra, jest. Po prostu trzeba było zdostosować. Dobra. No to wiem, co zrobię. Łapka w górę. Poziom trudności cztery hard. Y. Y, haha, gości ma pokazany normal. Haha. Dobra, proszę dajcie mi, ocencie jakiś poziom, oceniajcie moje poziomy, tą gwiazdkę, poziom trudności, ponieważ każdy mój poziom jest na na. Więc ja się żegnam się z wami, się, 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 cześć.